Go, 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 go. They on the trail. There's so much drama in the industry. Hip hop police are listening. Be careful or you'll be history. Looks like another unsolved mystery. It's murder, murder, murder. Ah, it's murder. Yeah, it's murder, murder, murder. Somebody tell 'em it's murder. Murder was the case, and they blame me.
Cześć, witajcie! Ja jestem GreenGrove, a to kolejny już trzeci odcinek z gry Battlefield Hardline. Em, dziś pokażę wam em, tryb em, bodajże Heist. Tak. Em, polega on na, tak sama nazwa mówi, napadzie. E, również ta, ta sama mapa High Tension. Em, z tym, że tutaj musimy... O Jezu, przełączyłem sobie tryb strzelania. Tutaj musimy bronić o, tych ciężarówek. E, po stronie, jakby to powiedzieć, to są ciężarówki, które zaatakowali terroryści, tudzież bandyci. No nieważne. Źli ludzie, o. Zaatakowali ten konwój. Oj, oj, oj. No, zaatakowali ten konwój. Podłożyli C cztery, mają minutę, zanim to C cztery wybuchnie. W dwóch ciężarówkach. I pieniądze kradną. I odwożą do punktu. Nie wiem, to jest autobus taki zbiorny, coś takiego. I jeżeli im się to nie uda, a nie może, bo ja tutaj jestem. A, albo się może uda. No nie wiem. Jeżeli im się to uda, to po prostu wygrywają. A zadaniem y, SWAT-u, policji czy kogokolwiek jest to, aby przeszkodzić im, zdejmować C cztery i powstrzymać ich tak długo, aż skończą im się te tikety po lewej stronie, nad minimapą są. Skończą im się tikety, kończy się runda i wygrywa policja. Także tryb również ciekawy. Um, dzisiaj pokażę wam, jakiego mam taga ciekawego. Um, tutaj na tej ścianie. <laughs> Ambitne, nie? To się łatwo broni z tego jednego punktu. Już wam pokazuję. O. Jeszcze, no. Nie trafiło mi się nigdy, aby próbowali mnie tutaj szukać. No, palce mi strzelają. Nawet nie wiedzieli, skąd do nich strzelam. Także sami widzicie, jakie to jest dobre miejsce. Przeładuję sobie. A, wyjęli torbę.
Mm-hmm. O, wiedzą gdzie jestem, niemożliwe. Wiedzieli gdzie byłem. Teraz widzicie tam to białe leci do, dookoła torby. I ona, w sumie nie jestem pewien, co się z nią stanie, bo zawsze ją podnosiliśmy na czas. W sumie w opisie dzieci mieli napisane wszystko o tym trybie. Ale ona... Nie wiem, czy będzie to podniesiona przez policję. Nie ma. <gasps> Lol, chciałem zamazać to jego. O, jest, widać było. O, ale chyba torba jest... Tak, weszła w posiadanie policji. Policja po tym czasie może wziąć torbę i ją po prostu skitrać. Eee, ale, ale, ale... Teraz coś mi się stało złego. Ta ciężarówka to jest w dobrym miejscu i dziwię się, czemu oni jej jeszcze nie wysadzili. No full auto w ciebie poszło, typie, i ty nic. Jak w tamtej rundzie mi dobrze szło, tak w tej ciulowo. Um, wszystko to jest spowodowane tym, że no jestem przyzwyczajony do tamtego trybu. Tak sobie to tłumaczę. Jest mi po prostu łatwiej tam. Łatwiej się zabi-, w sumie najłatwiejszy tryb jest tamten. Jo. Drop shot miał być. Ja nie wiem, bliski kontakt G trzydzieści sześć jest słabe. Ale damy radę. Także ten tryb moim zdaniem jest bardzo ciekawy. Jak wiem, że zmieniam zdanie e, co chwila. O, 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 o. Trzeba przeładować. O. No co ja z... Ale zabiłem go, dobrze. Um, kurczę, źle to wyszło, bardzo źle to wyszło. Bo miałem dwa pociski chyba w tym krótkim. No i troszkę lipka. Ale cały czas jej ciężarówki nie rozwalili. Ale chcę wyjść, okej. Bo możemy się tutaj respić bez problemu. Na górze jest... Nie. Nie. A co mi się stanie, jak tu stanę? Wiesz co, może ja tu jednak odejdę kawałek, tutaj tak sobie chycnę. O, ale się ekran trzęsie, zabiłem gościa. Dobra, cały magazynek w niego wpieprzyłem. No ale nie miałem wyboru, skoro chciałem go zabić. Teraz tak, tutaj mamy kolejny, kolejną paczkę. Nie wiem, co się tamtą stało, ale mamy kolejną paczkę. Tutaj oni raczej nie dojdą. Jest naprawdę bardzo ciężko. O.
Trochę tych za dużo lata, trochę. Niewyraźnie mówię. O, coś, coś, coś się nazywa... Tak, to się nazywa Jąkało Albert. To, co zrobiłem, to był drop shot, czyli on do mnie strzela, ja się kładę. O, w sumie nie no, zabijać potrafię. Zabijać potrafię. Sęk w tym, że za dużo tu się dzieje w tym trybie. To nie jest już dla mnie. Kill assist, no jak tak? Daj ammo. Oni mają jeszcze czterdzieści cztery ticketsy. A ciężko im tu będzie podejść, bo my to po prostu wszyscy jesteśmy. O, ile jedzie drugi, tego już nie pokonam. Tam był, dobra. Um. On tu gdzieś się skra... Wow! Źle się dzieje. Źle się bardzo dzieje tutaj. No nie no, nie mają, nie mają podejścia. Naprawdę nie mają podejścia. A jakieś ammo by się przydało czy coś, bo z tym, co tutaj mam, to nawet nie poszaleję specjalnie. Wow, cię tam granata. Zadymi mi tam was. Nie wyjdziecie tędy, nie ma opcji. Nie możecie. Nie widzę przeciwników. Może mi się uda zrewajwować? Nie uda mi się zrewajwować ciebie. Przyjacielu, nawet jakbym chciał. A już miałem ten roz-, do rozdania z tego, z heal pointa. Perka. O, ten system perków też jest cie-, oj, sorry za krzesło. Jest ciekawym, ciekawą rzeczą. War-, wartą, ta. Godną, e, jakiegoś filmiku na jej temat. Em, z tego względu, że nie było tego w innych B F-ach. Nie było perków. O, już przez chwilę myślałem, że tu kasa leży, ale nie ten tryb. Biegniemy, biegniemy, dawaj GreenGrove, oni tutaj podchodzą. I podeszli. Przejdę tędy? Przeszedłem, dobra. Łap to. Dobra, no oni tego nie zrobili, nie zdążyli. Co mi się stało? Snajper, ale mnie ściągnął, tam daleko był. No, dobry typek, dobry. Mus-, musicie przyznać, że dobry był. Jak mnie zabił, to musi być dobry. Tak? Nie, nie musi być dobry. Po prostu ja jestem słaby. dwanaście osiem, no. Grunt, że stacy są na plusie, nie? Czemu ja leżę?
Bo to są snajperzy, oni też leżą. Okej, to, to wiele wyjaśnia. Tickety im się kończą, no nie mają specjalnie dużo szans. Wow, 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 ale mi heada sprzedał. Też fajną rzeczą jest to po prawej stronie widać e, takiego ludka i czerwona głowa, czyli tam dostałem, oberwałem. Bardzo spoko sprawa, moim zdaniem, bo pokazuje, dlaczego typek na przykład na hita was zabił, bo trafił w głowę. No ale wtedy budzą, budzą się kontrowersje i płacz ludzi, yy, omega aimbotter, omega cheater, nie? Bo dlaczego akurat w głowę trafił? Tu się dużo dzieje i to po stronie tych złych. No, że tych złych, no najlepiej tak powiedzieć, nie? Ci źli, ci dobrzy. Czy ten snajper tam cały czas jest? Nie wiem, nie widzę. O, jakieś dźwięki. Ach, chciałem go zaskoczyć. Oczywiście mi nie wyszło. Jak zwykle. Bo to by było niemożliwe, żeby mi coś wyszło. Ładnie. Ładnie. Dobra. No, dostanie? Leży. O. No, idź stąd, rusz się. Bo ci nas załatwią, jak tu będą szli. Widziałem cię, ziomek. Kolejny samochód. Coś trafiłem. Łap. O, co mi się stało? O, na hita mnie ściągnął. Bo nie miałem prawie nic H P. No dobra, trudno. Ale jaki miałem killing spree, ludziska. I znowu chyba nic nie mówiłem, co? Ja się tak na tym często łapię, że naprawdę przestaję oddychać i nic nie mówię. Łap. O, niedobrze, torbę mają. Ale został mi jeden ticket. Oni ją tam targają! Oh my god. Oni to wygrają, jeśli torbę zaniosą chyba. Donieśli torbę. O, już tak długo ją trzymaliśmy. Na ostatnim tickecie wygrali. No dobrze, to by było na tyle. Pokazałem wam tryb y, heist, czyli napad.
Bardzo ciekawy również, ale dla mnie lepszy jest ten pierwszy, ten, on się nazywa Blood Money. Dla mnie jest o wiele lepszy. No, no to to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Cześć!